Analizując mapy synoptyczne i numeryczne pogody, możemy stwierdzić, że najbliższy czas, czyli zbliżający się weekend, będzie się wiązał niestety z ochłodzeniem. Wiąże się to z zmianą cyrkulacji powietrza, ponieważ długo utrzymywał się wyż baryczny, który teraz zostanie wypchnięty przez arktyczne powietrze, które zbliża się do nas z północy, co będzie niosło znaczne ochłodzenie. Tak jest po prostu w połowie maja, ponieważ na podstawie wieloletnich obserwacji mogliśmy stwierdzić, że mniej więcej w połowie maja zmienia się cyrkulacja powietrza właśnie na taką, która niesie niskie temperatury. Już w dawnych czasach ludowe porzekadło mówi o zimnych ogrodnikach. Ludzie wiedzieli, że w połowie maja będą przymrozki. Na szczęście w tym roku przymrozków nie będzie. Temperatura najniższa będzie w nocy około 5 stopni Celsjusza. A i właśnie wiąże się to z zimną zośką, która przypada nam na niedzielę i w niedzielę będziemy mieli już najniższe temperatury, bo maksymalna temperatura, jaką możemy się spodziewać w ciągu dnia, to jest około 13 stopni Celsjusza. Opadów w niedzielę nie będziemy mieli. Niestety sobota będzie wiązała się z całkowitym zachmurzeniem i z lokalnymi, mogą wystąpić lokalne opady. Również możemy spodziewać się burz. Także w sobotę niestety, jeśli ktoś planuje ładny, słoneczny weekend, to się rozczaruje, ponieważ go nie będzie w sobotę, ale w niedzielę, mimo że temperatura spadnie, niebo będzie zupełnie bezchmurne. Możliwe są niewielkie zachmurzenia, ale nie będzie zupełnie bez opadów. Ciśnienie nam będzie wzrastało, więc nasze samopoczucie w miarę upływu weekendu pod koniec będzie się też polepszało.